Kochani, znalazłem w necie artykuł, który może wydawać się na pierwszy rzut oka niewiarygodny. Tak jak sceny z filmu science fiction. Ale autorzy tego artykułu zapewniają, że wszystko, co w nim jest zawarte, jest prawdą. Weźmy z tego wszystko to, co rezonuje z nami, a resztę odrzućmy. Pamiętajmy, że możemy nauczyć się czegoś lub oduczyć. <laughs> Artykuł ten może spowodować patrzenie na rzeczywistość w inny sposób. Może poszerzyć naszą świadomość. Kim tak naprawdę jesteśmy? Na pewno zastanawiałeś się, czy to, co czujesz, widzisz, słyszysz, dotykasz, smakujesz, innymi słowy odbierasz przez swoje pięć zmysłów, czy to tak naprawdę jest wszystko. Prawda jest, że jesteś boską świadomością, wielowymiarową istotą, która zamieszkuje to ciało. Nie jesteś tym ciałem, emocjami, myślami. Jesteś czymś dużo więcej. Jesteś elektromagnetyczną energią, która doświadcza i nieustannie emanuje energią, żyjąc zamknięta w trzech wymiarach. Innymi słowy, jako energia nie byłbyś, nie byłabyś w stanie oddziaływać tak łatwo na ten świat, podnosić rzeczy, mówić, pisać, oglądać, et cetera. Dlatego używasz, czy używamy ciała jako biologicznego skafandra do poruszania się na statku kosmicznym Ziemia i oddziaływania w tym wymiarze.
Z naukowego punktu widzenia w dobie rozwijającej się fizyki kwantowej coraz więcej dowiadujemy się o strukturze otaczającego nas wszechświata. Im głębiej zaglądamy, starając się wyjaśnić pierwotną strukturę, znajdujemy coraz to więcej interesujących rzeczy. W czasach starożytnych jogini, szamani byli uważani za istoty oświecone z racji posiadanej przez nich wiedzy. Określali oni świat mianem Matrixa lub iluzji. O co im tak naprawdę chodziło? Współczesna nauka wychodzi nam naprzeciw. Przedstawia coraz to więcej dowodów na to, że żyjemy w swoistej symulacji komputerowej. Czystą ignorancją byłoby założenie, że jesteśmy jedynym życiem we wszechświecie. Czy uważasz, że nie byłoby to kolosalnym marnotrawieniem tej gigantycznej przestrzeni, która otacza mateczkę Ziemię? Zważywszy na to, że samych układów słonecznych we wszechświecie jest więcej niż wszystkich ziarenek piasku z plaż całego naszego świata, daje to nam niewyobrażalną liczbę możliwości i obecności, różnorodności życia. Wewnętrznie czujemy, że coś jest nie tak. Patrząc racjonalnym okiem na to, co się teraz dzieje, możesz łatwo dojść do wniosku, że coś się przed tobą ukrywa. Prawda jest taka, że obce istoty stworzyły komputerowy system i próbują kontrolować nas i wpływać na naszą świadomość. Nie chcą, żebyś zdał sobie sprawę ze swojej prawdziwej natury i swoich uśpionych zdolności. Staniesz się dla nich wtedy zagrożeniem, opuszczając ich planszę gry. Zatruwają nasze jedzenie, powietrze, wodę oraz faszerują preparatami szczypawo podobnymi, które wypełnione są po brzegi niebezpiecznymi substancjami dla naszego ciała, mającymi na celu uszkodzić, zablokować nasz, twój prawdziwy potencjał.
Obok układu krwionośnego posiadamy jeszcze układ meridian, w którym krąży tw- nasza, twoja elektromagnetyczna energia. Toksyny, które dodają nam do pożywienia, wody, powietrza, są po to, żeby zapchać i zniszczyć układ, nasz układ meridianowy wraz z bardzo ważnym organem, swoistą kosmiczną anteną, przez który komunikujemy się ze Stwórcą. Odczuwanie i widzenie boskich energii, telepatyczne zdolności, poszerzona percepcja są twoimi, są naszymi naturalnymi zdolnościami. Dlaczego nie możemy na przykład odnaleźć innych ras i cywilizacji pozaziemskich? Odpowiedź jest prosta. Negatywna cywilizacja kosmiczna, która onegdaj wygrała wielką bitwę kosmiczną z siłami światła w odległej przeszłości, uzurpowała sobie prawo do władania Ziemią i próbuje trzymać nas w niewiedzy, strachu i ignorancji, wymazując i tuszując informacje, pozbywając się niewygodnych jednostek. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź jest prosta. Chcą, abyśmy byli niewolnikami oraz ich energetycznym pokarmem. Żywią się po prostu naszą negatywną energią, którą my, istoty ludzkie, kreujemy podczas wojen, podczas nieporozumień domowych, wszędzie tam, gdzie generuje się złość, nienawiść, zawiść, zazdrość. Zwróćmy uwagę na jakość informacji, które docierają do nas poprzez mainstreamowe media, telewizję, gazety, reklamy, które wywołują w nas strach, depresję, słabość. Programują twój umysł i twoich rodaków, abyś później emanował takimi negatywnymi emocjami.
Odpalasz obojętnie jaką stację i słyszysz o zabójstwach, kradzieży, rozbojach. Takie działania mają na celu obniżenie twojej, naszej wibracji. A to z kolei prowadzi do złego samopoczucia oraz braku energii. Dzieje się to dlatego, że negatywne istoty z tak zwanego wyższego wymiaru pożywiają się twoją energią. Pamiętaj, kochany, że wszystko wibruje i emanuje energia. Nikola Tesla mówił o tym już sto lat temu. Jak uwolnić się z tego trzeciego wymiaru i doświadczyć swojego prawdziwego potencjału? Wszelkie informacje, których szukasz, są zapisane w twoim D N A. dziewięćdziesiąt procent, ponad dziewięćdziesiąt procent twojego D N A działa z poziomu kwantowego. Miłość do swojej istoty jest bramą do wyższych poziomów świadomości i kontaktu z energiami oraz galaktycznymi cywilizacjami. Zacznij od wyzbycia się strachu i systemowego programowania. D N A przechowuje emocje i energię, które podczas czytania tego materiału aktywują się w tobie. Zaczynasz proces przypominania o swojej prawdziwej wartości. Aby połączyć się ze wszechświatem i Ziemią oraz swoją prawdziwą, świetlistą postacią, musisz oczyścić swój organizm z toksyn. Oczyść szyszynkę oraz czakrę gardła. To umożliwi ci odblokowanie przestrzeni serca. Jest bardzo wiele informacji na ten temat w internecie. Pozdrawiam słonecznie, Vedamir.